Stowarzyszenie Polska Ekologia realizuje projekt Zboża na szlakach kulinarnych i w piekarniach rzemieślniczych. Projekt finansowany jest z Funduszu Promocji Ziarna Zbóż i Przetworów Zbożowych. Projekt ma na celu promocję polskich zbóż i jego przetworów oraz uświadamianie konsumentów, dlaczego warto spożywać wysokiej jakości produkty zbożowe.
Spotykamy się w gremiach od 30 do czasami nawet 100-120 osób i po prostu właśnie przekonujemy do żywności wysokiej jakości. Bo nam nie chodzi o to, żeby Państwa przekonać do tego, żebyście spożywali przetwory zbożowe, bułki, chleby, drożdżówki, kasze i inne tego typu rzeczy, tylko żebyście zwracali uwagę między innymi na jakość tych produktów. W 1981 roku na statystycznego Polaka przypadało 101 kg rocznie produktów, nazwijmy to przetwory zbożowe. W 2021 roku, 40 lat minęło, czyli troszeczkę więcej niż jedno pokolenie i 61 kg na głowę, że tak powiem, statystycznego Polaka rocznie przypada tych przetworów. To jest gigantyczny spadek.
Zaczęło się od tradycyjnej piekarni w 1993 roku. Mamy jakby trzy linie produktowe. Linia produktów ekologicznych, czyli dla osób, które bardzo dbają o to, żeby jeść w zgodzie z naturą, produkty naturalne, nisko przetworzone, ale mamy też linię produktów dedykowanych dla osób chociażby na diecie niskowęglowodanowej, czy zmagających się z problemami jelitowymi, czyli z SIBO, z IBS, produkty o tak zwanym low FODMAP, czyli niskiej zawartości rzeczy, które fermentują nam w jelitach.
Może nie jestem w piekarni rzemieślniczej, ale jestem w starym rzemieślniczym młynie. Pokażę Wam, jak zrobić rewelacyjne ciasteczka z mąki pełnoziarnistej, a w dodatku to jest mąka z pszenicy trispy, czyli z takiej ekstremalnie zdrowej mąki, że jak zrobicie z nich ciasteczka, nawet z małą ilością cukru, to po prostu nie będziecie mieli wyrzutów sumienia, gdy będziecie je jeść. Potrzebujemy kostki masła. Masło siekam sobie na mniejsze kawałki. Takie proste, maślane ciastka są o wiele smaczniejsze, mają pełny smak, gdy się używa do nich mąki pełnoziarnistej, która nie dość, że jest bogata w wartości odżywcze, to jest naprawdę bardzo bogata w smak. Na desce mam 200 gramów masła, mam 400 gramów mąki Z pszenicy trispy, czyli z pszenicy okrągłoziarnowej, pełnoziarnistej, 200 gramów cukru i taką solidną szczyptę soli. I teraz wszystko muszę sobie przesiekać. Mam takie już bardzo drobne kawałki mąki, mogę to wszystko bardzo szybko zagnieść. Staram się to tylko szybko rozcierać, żeby połączyć całość. Przypominam, nie wyrabiamy. W konsystencji ma przypominać taki troszeczkę mokry piasek. To jest taki smak gdzieś z dzieciństwa, jak mamie podkradaliśmy kruszonkę, mąka z cukrem i z masłem. Wiem, że nie powinno się tego jeść, ale uwielbiam. Żeby to wszystko dokładnie, ładnie skleić, wbijam jedno jajko. Ciasto już bardzo ładnie się połączyło, można z niego zrobić taką lekko wilgotną kulę. Przypomnę, że nie wyrabiałem tego, przypominam, nie uaktywniamy glutenu. Wiem, że z moich ust, jeżeli mnie znacie i wiecie, czym się zajmuję, raczej słyszycie, uaktywnijcie gluten. Nie tutaj, nie tym razem. Z tego ciasta już mogę formować od razu ciasteczka. Ciasteczka już są naprawdę niezwykłe, ale jeszcze dodam coś, co sprawi, że będą miały ładny kolor na środku i coś kwaśnego, co będzie dobrze balansować z tymi słodkimi, orzechowymi w smaku ciasteczkami. Konfitura dobrej jakości, konfitura z ekologicznej maliny. Muszę je tylko wrzucić jeszcze do pieca, który rozgrzałem do 200 stopni Celsjusza na około 15 minut. Dobra. Ciasteczka moim zdaniem wyszły idealnie, właśnie tak jak chciałem, tak jak się tego spodziewałem. Ciasto się delikatnie rozlało i mam piękną średnicę, około takich 10 cm. No i ta konfitura malinowa na środku. Te ciasteczka tak fenomenalnie pachną, że to jest naprawdę obietnica rewelacyjnego smaku.